Nasz zespół powstał w dwa tysiące szesnastym roku.
I został założony przez księdza Łukasza Simińskiego. Yy...
Powstało to właśnie z inicjatywy również, em, Światowych Dni Młodzieży, które miały się odbyć również w diecezjach. I właśnie z tego powodu ksiądz Łukasz, e, połączył, e, jakichś właśnie młodych ludzi, którzy chcą śpiewać i chcą śpiewać w kościele. I tak właśnie powstał nasz zespół.
Poruszaj się, Duchu Święty w nas. Rozpalaj serca uwielbieniem Jezusa. Przyjdź jak ogień, przyjdź jak olej, przyjdź jak wiatr.
Ja trafiłem no, po pielgrzymce.
Właśnie, bo chyba taką największą ideą tego, że my pielgrzujemy, pielgrzymujemy wszyscy co roku yy, i do, Często, do Częstochowy, i do Piaseczna. Yy, no i tam chyba tak najbardziej yy, poznajemy siebie, bo tam przebywamy takie prawdziwe rekolekcje w drodze, gdzie to jest yy, czternaście dni maszerujemy ze sobą.
czternaście dni.
Są bóle, jest, jest cierpienie, ale ze sobą jakoś współpracujemy i są takie odcinki, etapy, gdzie razem gramy. I z Łukaszem, tam na pielgrzymce Łukasza żeśmy zgarnęli do siebie. Nie?
No tak, tak, tak się, tak się, tak się zdarzyło, że kilka lat z rzędu yy, chodziłem na pielgrzymkę i z, z gitarą, bo to tak pomagało mi po prostu dotrzeć, ale prawdę powiedziawszy to e, mm, wspólnota, która tam się zawiązuje i ludzie, którzy idą obok ciebie, definiują w pewnym sensie twój pogląd na, na nie tylko na, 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 jakby na świat, który nas otacza, i, ale, ale przede wszystkim na, na postrzeganie Pana Boga. I na pielgrzymce się nic nie da udawać. Nie jesteś w stanie udawać, jesteś w stanie udawać coś może przez pierwsze trzy dni, a potem to już nic nie udajesz. I to, co na mnie spotkało z przyjaciółmi, no to, to jest niesamowita fascynacja generalnie ludźmi, którzy idą w tą samą stronę. Nie tylko w kierunku Jasnej Góry, ale przede wszystkim w kierunku rozwoju duchowego. I to, i to, to, to mnie przekonało, czy jakby nawet nie przekonało, bo, bo trudno przekonywać się do ludzi, którzy idą obok ciebie i cierpią tak jak ty e, w drodze, różne cierpienia, ale, ale To, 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 to jakby tak się szczęśliwie złożyło, że, że Piotr mi zaproponował, bo ja tam ciągle gram, w zasadzie yy, przez całą drogę.
Tak. Przez całą drogę nie odkłada gitary.
Nie, <laughs> że mam ciśnienie na mikrofon, ale to nie, to nie jest prawda, bo to bardzo, jak powiedziałem, pomaga mi po prostu iść. I Piotr mi zaproponował, żeby być z nimi, żeby grać też, też jakby e, można powiedzieć na co dzień, nie tylko na pielgrzymce. I a, a, a nie, nie, nie wahałem się ani chwili, to w zasadzie taki, można powiedzieć, że zaszczyt, bo dziewczyny tak śpiewają, że e, profesjonaliści zazdroszczą e, i głosu, i oddechu, i wszystkiego to, co jest e, związane z, z wydobywaniem śpiewu z siebie podczas ciężkiej pracy fizycznej, jaką jest marsz.
Muzyką.
I to... A dziewczyny też mi zaufały, bo one tak bardzo sceptycznie podchodzą do wszystkich nowych, ale, ale zaufały i tak, i tak jestem tutaj.
Staramy się formować nie tylko właśnie tutaj poprzez granie w kościele, ale również prywatnie, żeby to nie było tylko, że jesteśmy grupą osób, która nic o sobie nie wie i gramy i, i tyle, tylko staramy się też, jesteśmy właśnie przyjaciółmi, to też jest no, naszą domeną i właśnie nasza nazwa powstała poprzez zgromadzenie się przyjaciół, którzy się lubią i lubią spędzać ze sobą czas.
Duchu Święty w nas, rozpalaj serca uwielbieniem Jezusa. Poruszaj się, Duchu Święty w nas. Rozpalaj serca uwielbieniem Jezusa. Wcześniej spotykaliśmy się raz w tygodniu na wspólnej próbie, no ale że teraz my jesteśmy studentkami, każdy ma jakieś swoje już zajęcia, obowiązki, jest tego dużo więcej, to spotykamy się zawsze tak godzinkę przed mszą świętą i wspólnie wybieramy, jakie pieśni zagramy na mszy i razem je opracowujemy.
Właśnie, pierwsza próba w tym zespole, co mi zaimp- zaimponowało bardzo, program, który trzeba było opanować. Przychodzę na pierwszą próbę, tak jak już mówiłem, dziewczyny y, tutaj wcześniej się spotykały, pracowały y, nad utworami i byłem zasypywany po prostu materiałem, <laughs> który trzeba było opanować. Nie ukrywam, że te pierwsze próby to dla mnie było dosyć dużo pracy. Y, teraz mamy opracowany jeden duży śpiewnik i na bazie tego wszystkiego mm, powtarzamy sobie tak naprawdę. Już nie spotykamy się na próbach, tylko wystarczy nam taki czas półgodzinny, nie?
Zresztą one jakby klawisze robią główną robotę, ja tylko tam podgrywam co nieco.
Próby.
Jakieś parę dźwięków i tyle.
Yy, właśnie, ale zdarza się tak, że Magda czy obojętnie ktoś rzuca jakiś temat taki, który nam podchodzi i mówimy, tak, robimy ten utwór i każdy go w domu słucha, każdy uczy się tego w domu, a na próbie tylko po prostu
No też trzeba powiedzieć, że robimy płytę, nie?
No tak, jesteśmy w trakcie nagrywania płyty, już materiał mm, mamy nagrany cały czas i czekamy teraz na, na mastering po prostu.
Na naszej płycie będzie dziesięć utworów, w tym jedna nasza autorska piosenka, którą napisaliśmy wspólnie podczas pielgrzymki na Jasną Górę. Ta piosenka ma tytuł Niepokalanie Poczęta. Właśnie śpiewaliśmy ją pod obrazem Czarnej Madonny.
Tak, można też w sumie powiedzieć, że płyta ta jest raczej z piosenkami uwielbieniowymi, takimi spokojniejszymi, e, bo w tym się najlepiej czujemy, nie chcieliśmy czegoś robić, e, m, co jakby nie jest nasze, e, ale jeżeli, em, to się uda, to może w przyszłości pomyślimy też nad jakimiś innymi, z innym repertuarem.
Jak już mówiliśmy, pierwszym opiekunem był ksiądz Łukasz, ale na tym nasza historia się nie zatrzymała, bo księdzu Łukaszu był ksiądz Andrzej Nalborski, który został teraz proboszczem
Andrzej Nalborski.
W budowie.
w parafii w budowie, a
Na rubieżach diecezji.
tak, a w tym momencie mamy księdza Krzysztofa, który jest naszym opiekunem, którego serdecznie pozdrawiamy. E, e, I
I on zorganizował dla nas generalnie najfajniejszą rzecz, jaka oprócz pielgrzymki, jaka nam się, przynajmniej mnie się trafiła.
tak.
To znaczy wyjazd integracyjny w zeszłym roku w październiku.
Tak.
W październiku w, w Jurę Krakowsko-Częstochowską. Z, także z, z elementami y, takiej integracji muzycznej, z rodzinami tam byliśmy. I to, to, jest, to był super pomysł. Spowodował, że y, troszkę lepiej się poznaliśmy także od tej strony mniej sakralnej.
Tam mamy który raz.